Wyobraź sobie świat, gdzie radioaktywność była postrzegana jako eliksir młodości i zdrowia. Ludzie pili wodę z radem, stosowali kosmetyki z tym pierwiastkiem, a nawet poddawali się zabiegom, podczas których byli napromieniowani. Jak rad, pierwiastek, który miał przedłużać życie, doprowadził do przedwczesnej śmierci tak wielu ludzi? Odpowiedź na to pytanie odkryjemy, zagłębiając się w fascynującą, a zarazem przerażającą historię tego pierwiastka. Odkrycie radu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Marię Skłodowską-Curie i Pierre'a Curie było przełomowym momentem w dziejach nauki. Jego tajemnicze, świecące właściwości i zdolność do emitowania promieniowania wzbudziły ogromne zainteresowanie. Rad wydawał się kluczem do zrozumienia tajemnic materii i obiecującym narzędziem w walce z chorobami. Szybko okazało się jednak, że ta niezwykła substancja niesie ze sobą śmiertelne zagrożenie. Choć radioterapia wykorzystująca właściwości radu zrewolucjonizowała leczenie nowotworów, to zastosowanie pierwiastka w produktach codziennego użytku okazało się nietrafione. W początkach dwudziestego wieku rad był dodawany do kosmetyków, napojów, a nawet żywności, reklamowany jako eliksir młodości i zdrowia. Ludzie wierzyli, że niewielkie ilości tego pierwiastka mogą poprawić ich samopoczucie i wydłużyć życie. Nic bardziej mylnego. Radioaktywność radu powoli niszczyła organizmy, prowadząc do ciężkich chorób i śmierci. Jednym z najbardziej znanych przykładów szaleństwa związanego z radem była historia Raditoru, toniku reklamowanego jako cudowny lek na wszelkie dolegliwości. Produkcją Raditoru zajmowała się firma Bailey Radium Laboratories z New Jersey. William Bailey, niedoszły absolwent Harvardzkiej Szkoły Medycznej, przekonany o dobroczynnym wpływie radu, sprzedawał swój produkt, reklamując go jako przełomową substancję leczniczą. Bailey i jego zespół chemików uważali, że o ile wysokie dawki radu są śmiertelne, to niewielkie, rozcieńczone ilości mogą mieć korzystne działanie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Raditor został wprowadzony na rynek Stanów Zjednoczonych. Ludzie zaczęli go kupować, a lekarze chętnie go przepisywali. W latach dwudziestych dwudziestego wieku zamożny przedsiębiorca Eben Byers stał się ofiarą fascynacji Raditorem. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, kiedy Byers podczas podróży pociągiem doznał urazu ramienia. Aby złagodzić uporczywy ból, doradzono mu stosowanie Raditora.
Już wkrótce tonik zyskał jego pełne zaufanie. Byers zaczął go pić w ogromnych ilościach, dochodząc nawet do trzech butelek dziennie. Jego entuzjazm dla raditoru był tak zaraźliwy, że namawiał do jego spożycia także swoich znajomych. W sumie wypił ponad tysiąc butelek tej radioaktywnej mikstury, w której znajdował się jeden mikrogram radu na butelkę. Dziś wiemy, że już dziesięciokrotnie mniejsze dawki tego pierwiastka mogą być śmiertelne. Jednak wówczas nieświadomy zagrożenia Byers zauważył, że efekty eliksiru zaczynają słabnąć. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego roku po spożyciu około tysiąca czterystu butelek zrezygnował z dalszego stosowania raditoru. Nie minęło wiele czasu, a zdrowie Byersa gwałtownie się pogorszyło. Zaczął tracić na wadze, cierpiał na silne bóle głowy i miał poważne problemy z uzębieniem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Federalna Komisja Handlu wezwała go do złożenia zeznań na temat działania raditoru, ale Byers był już zbyt schorowany, by móc stawić się osobiście. Zeznania złożył więc z łóżka w swoim domu. Niestety trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w wieku zaledwie pięćdziesięciu jeden lat zmarł z powodu powikłań wynikających z zatrucia radiacyjnego, co wówczas określano mianem choroby radiacyjnej. Dziś wiadomo, że faktyczną przyczyną jego śmierci był nowotwór wywołany długotrwałą ekspozycją na rad. Zagrożenia związane z radem wynikają z jego zdolności do imitowania wapnia, co pozwala mu na gromadzenie się w tkance kostnej. Tam, uwalniając niebezpieczne promieniowanie, stopniowo niszczy kości i otaczające je tkanki. W kościach Ebena Byersa wykryto około trzydziestu sześciu mikrogramów radu, dawkę, która wielokrotnie przewyższała śmiertelny poziom wynoszący zaledwie dwa mikrogramy. Tragiczna śmierć Byersa była impulsem do zaostrzenia kontroli nad substancjami radioaktywnymi przez Agencję Żywności i Leków, co ostatecznie położyło kres przemysłowi patentowych, cudownych leków opartych na promieniotwórczych pierwiastkach. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku naukowcy przeprowadzili ekshumację jego szczątków w celach badawczych i ku ich przerażeniu odkryli, że kości Byersa wciąż są niebezpiecznie radioaktywne. Radioaktywność ta przetrwa jeszcze przez wiele pokoleń.
Gdy sprawa Byersa nabrała rozgłosu, społeczeństwo zareagowało oburzeniem. Media w dużej mierze przyczyniły się do nagłośnienia zagrożeń związanych z promieniowaniem, odsłaniając przed opinią publiczną mroczne strony produktów reklamowanych jako nieszkodliwe. Na początku dwudziestego wieku, w okresie gwałtownych przemian przemysłowych, fabryki rosły jak grzyby po deszczu, a miasta przyciągały ludzi z całego świata, oferując nadzieję na lepsze życie. Wśród tych, którzy przybyli do Ameryki w poszukiwaniu lepszych perspektyw, była rodzina Schaubów, niemieckich imigrantów. Wraz z nimi przybyła czternastoletnia Katherine Schaub, dziewczyna z wielkimi marzeniami. Katherine pragnęła zostać pisarką, ale trudna sytuacja finansowa rodziny zmusiła ją do porzucenia szkoły i znalezienia pracy, by wspomóc bliskich. Znalazła zatrudnienie w zakładzie zegarmistrzowskim, gdzie miała ręcznie malować tarcze zegarków specjalnym pędzelkiem, tak aby świeciły w ciemności. Farba, której używano, zawierała rad, pierwiastek, który w tamtym czasie był prawdziwą sensacją. Ludzie wierzyli, że rad nie tylko świeci w ciemności, ale ma korzystny wpływ na zdrowie. Pracownice fabryki, takie jak Katherine, używały farby stworzonej z mieszanki sproszkowanego radu, wody i kleju, która wytwarzała charakterystyczny, zielonkawo-biały blask. Dla młodej Katherine to świecenie było powodem do dumy. Wyobrażała sobie, że dosłownie błyszczy, zarabiając pieniądze, co w jej oczach czyniło ją wyjątkową. Pracowała w otoczeniu innych młodych dziewcząt, głównie imigrantek, z którymi szybko się zaprzyjaźniła. Jednak z czasem coraz więcej pracownic zaczęło skarżyć się na tajemnicze problemy zdrowotne, od owrzodzeń i wysypek po bóle kręgosłupa. Wszyscy ignorowali te objawy, sądząc, że to normalne skutki ciężkiej pracy. Katherine, która zaczęła pracę w wieku czternastu lat, już jako szesnastolatka czuła zmęczenie i dolegliwości, które były coraz bardziej niepokojące. Nieustannie bolały ją nogi, jej ciało było wyczerpane, a choroby stawały się coraz częstsze. W końcu w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zdecydowała się odejść z fabryki, jednak jej problemy zdrowotne nie zniknęły. Jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku zaczęła mieć problemy z zębami, co było pierwszym sygnałem poważnych konsekwencji zatrucia radem. Niestety Katherine Schaub była jedną z wielu Radium Girls, pracownic, które nieświadomie narażały swoje zdrowie i życie na skutek kontaktu z radioaktywnymi substancjami.
W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, mając zaledwie trzydzieści jeden lat, zmarła w wyniku powikłań związanych z zatruciem radem. Jej tragiczna historia stała się jednym z kluczowych impulsów do zmian w przepisach dotyczących bezpieczeństwa pracy.